People age, they try to find ways to preserve their appearance, and a Florida woman says she has found the fountain of youth.
Kiedy ludzie się starzeją, szukają sposobów, aby zatrzymać młody wygląd i samopoczucie. Kobieta, o której za moment usłyszycie, twierdzi, że znalazła eliksir młodości.
News Channel 5's Tanya Rogers joins us now with a special report.
Posłuchajmy, co Tania przygotowała dla nas w tym specjalnym raporcie.
Tanya? Well, Jane Shannon and I have had several people ask me, how old is she?
Mnóstwo osób zapytało mnie, w jakim wieku jest ta ślicznotka.
She's a grandmother, and she's eligible for a senior citizen discount.
Otóż jest babcią i przysługują jej zniżki dla staruszków. Jej droga do zdrowia rozpoczęła się, kiedy postanowiła poczuć się lepiej i poczuć więcej energii.
Her quest started because she wanted to feel healthy and have lots of energy, but she has reaped more benefits than she anticipated.
Co stało się później, osiągnęła dużo więcej niż zakładała. A tutaj mamy imbir.
And here we have some ginger.
Annette Larkins pokazała nam swój ogród w Miami z tyłu domu.
Annette Larkins shows off her garden in her Miami-Dade County backyard.
Jest pełen owoców i warzyw. Każdy zakątek ogrodu ma coś do jedzenia.
It's full of fruits and vegetables. Every corner of her garden has something that is edible.
I jem je od zawsze.
And I've been eating them, and they're so good.
I są takie dobre. Annette także zbiera wodę deszczową do picia i podlewania ogrodu.
She also collects rainwater to drink and water her plants.
Annette mówi, że jedzenie w jej ogrodzie jest jej eliksirem młodości.
Annette says the food in her garden is her fountain of youth. I'm very vibrant.
Czuję się świetnie, mam mnóstwo energii.
I have lots of energy. As I told you before, I'm up at no later than 5:30 in the morning as a rule, and I'm ready to go.
Tak jak ci mówiłem, wstaję nie później niż o 5:30. To moja ścisła zasada i jestem gotowa do życia.
Annette's husband owned a meat store in the 1960s.
Mąż Annette prowadził sklep mięsny w latach 60.
That's when she became a vegetarian.
i wtedy właśnie została wegetarianką.
But as the years went by, she became a raw vegan.
Ale z biegiem lat przeszła na całkowicie surową dietę.
She does not eat any animal products.
Nie je żadnych produktów pochodzenia zwierzęcego, jej jedzenie jest niegotowane i nieprzetworzone.
Her food is unprocessed and uncooked. My diet consists of fruits, nuts, vegetables, and seeds.
Moja dieta składa się z warzyw, owoców, orzechów i nasion.
I do a lot of sprouting of seeds, and as you can see from my garden, of course, these are the raw fruits that I eat.
Używam również dużo kiełków z nasion i jak widzisz, w moim ogrodzie jest mnóstwo jedzenia, które jem.
Annette also juices fruits and veggies.
Annette także robi dużo soków z owoców i warzyw. Podaj tylko nazwę, a ona zrobi z tego sok.
You name it, she can juice it.
Grapefruity, ananas, a nawet szpinak.
Grapefruits, pineapples, even spinach.
Ale nie każdy w rodzinie Annette je i pije w ten sposób.
But not everyone in the Larkins family eats and drinks this way.
Mąż Annette od 54 lat pozostał przy sposobie jedzenia, jaki jadł zawsze, od kiedy zostali małżeństwem.
Annette's husband of almost 54 years chose to continue to eat the way he did when they were first married.
Naprawdę żałuję, że nie zrobiłem tego, co ona.
I really wish I would have did what she done.
Pan Larkin mówi, że ludzie zastanawiają się, czy Annette jest jego żoną.
Amos Larkins says people even wonder if Annette is his wife.
Śmieją się ze mnie.
They'll ask me, what am I doing with a young girl?
Co ja robię z tak młodą dziewczyną? Albo mówią, o, masz ze sobą wnuczkę.
Or they'll say, you got your granddaughter with you, you know, and things like that.
I takie rzeczy, rozumiesz? Amos bierze codziennie mnóstwo lekarstw.
Amos takes prescription medicines daily for high blood pressure and diabetes.
Na wysokie ciśnienie, na cukrzycę. Annette mówi, że nie bierze nawet aspiryny.
Annette says she doesn't even take an aspirin.
Ponieważ przyjaciele i wszyscy, co ją spotykają, pytają się o sekret jej cudownego zdrowia i młodego wyglądu, Annette zdecydowała się wydać dwie książki.
Because friends and strangers kept asking her questions about her health and youthful appearance, she decided to publish two Journey to Health booklets, and she produced a DVD 12 years ago.
Wydała również DVD 12 lat temu.
Discovery Channel, they had me to, they took sections of the booklet and translated them into Spanish, which, by the way, is my second language.
Kanał Discovery wziął sekcję z moich książek i przetłumaczył je na hiszpański.
So how old is this size 4 beauty?
No ale ile w końcu lat ma ta kobieta w rozmiarze 36?
Annette just turned 70 years old.
Annette właśnie skończyła 70 lat.
This one lady who is my age, she said, she was telling her friend that I used to tell them about eating and they wouldn't listen.
Ta jedna kobieta, która jest w moim wieku, powiedziała swoim znajomym, że ja mówiłam im wielokrotnie na temat jedzenia, ale oni nie słuchali. I wszystko sprowadza się do tego, że oni to teraz podsumowują w ten sposób.
And her reply was to that, or her response to that was,
Popatrz na nią, a popatrz na nas.
look at her now and look at us.
Aneta jest niesamowitą osobą i naprawdę robi wszystko sama.
She's an amazing person, though. Oh, man. I mean, really, she do everything.
Na komputerze, szyje sama sobie ubrania, hoduje własne jedzenie.
I mean, build computers, oh, she make all her own clothes, grow her own food, speak 3 languages, It's amazing.
Rozmawia biegle w trzech językach, jest po prostu niesamowita. Teraz Annette jadła całkowicie i tylko i surowe jedzenie przez ostatnie 27 lat.
Now, Annette has been eating completely raw for 27 years. Now, we want to remind everyone, no matter how old you think she really looks, she changed her lifestyle to feel better and have a good quality of life.
I chcielibyśmy przypomnieć wszystkim, że nieważne ile lat ma i jak wygląda Annette, ona zdecydowała się na zmianę swojej diety, aby osiągnąć lepsze zdrowie i jakość życia.
And her husband says, I wish I had done what she did.
Jej mąż mówił, że żałuje, że nie zrobił tego co Annette, dlatego zapytałem go, czy jest już na
And I said, well, is it too late? He goes, yes, too late for me. <laughs>
She looks fantastic, but in this day and age, a lot of people ask me, has she had plastic surgery?
to za późno. Niestety odpowiedział mi, że tak. Ona wygląda niesamowicie, ale na pewno wiele osób zapyta, czy nie miała żadnych operacji plastycznych.
She hasn't. She said she hasn't had any plastic surgery. She said, but never say never.
Nie miała. Ale nie zarzeka się.
She said, maybe when I'm 80, I might change my mind.
Być może w wieku 80 lat zmieni swoje zdanie na ten temat.
But she hasn't had any plastic surgery.
Ale nie miała żadnych operacji plastycznych do tej pory.
And it's really neat because he says she's so beautiful.
Jej mąż powiedział, że jest tak piękna, że nie potrzebuje i kiedy idą na zakupy, mówi do Annette, ty idź z przodu, żeby skupić na sobie całą uwagę, a ja będę szedł z tyłu i będzie mi łatwiej
And he says when he wants to get help, when he goes to like the grocery store or something, he says, Annette, you walk in front of me <laughs> because you get all the attention and then I'll be able to ask the questions.
Works out in his favor
zadawać
He's precious.
there.
pytania.
And her kids, her two boys are in their 50s, early
A i mają dzieci, które mają ponad 50 lat.
Unbelievable.
50s, yeah.
A jak ten sok pomarańczowy?
How was the orange juice? I saw you tasting
It
Bardzo dobry, Annette
it.
was very good.
wypija te
Was it good?
And she literally drinks all that through like a week or 2 weeks.
soki na bieżąco.
Yeah, it's amazing.
It's a full-time job, I'm sure, prepping that food.
It is.
Wspaniała historia, Tania.
It is.
Tanya,
Great story, Tanya.
Bardzo inspirująca i otwierające oczy.
very enlightening and eye-opening. Thank you.
All right.
Dziękujemy.
You're welcome.
<laughs>
Now.